Makijaż w filtrze Funny Face i już widzę, że tutaj twarz się co chwilę zmienia, także będzie ciekawie. Od razu nakładam sobie podkład na twarz. Dobra, myślę, że w miarę równomiernie rozłożyłam sobie ten podkład, więc spróbuję go wyklepać, a resztkę z ręki jeszcze dołożę na nos, bo widzę, że tutaj trochę mało go nałożyłam. Powiem Wam, że to ciągłe zmienianie się mojego kształtu twarzy nie pomaga. Myślę, że malowanie całej twarzy jeszcze nie będzie takie trudne jak oczu przy tym zmieniającym się filtrze. Dobra, teraz konturujemy sobie twarz. Trochę bronzera się przyda. No i standardowo szybkie blendowanko. Nie wiem, co mam myśleć o tym filtrze. To już jest po prostu takie utrudnienie, że... że głowa mała. A teraz czas na trochę różyku. Pomimo dużych zmian w moim wyglądzie co, nie wiem, sekundę, to muszę mieć zawsze różyk. Co, moi drodzy, jeszcze pomalujemy sobie usteczka i będziemy przechodzić do makijażu oczu. O Jezus. Dobra, usta już chyba pomalowane, zapraszam Was do części drugiej.